Witam wszystkie byki i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca styczeń 2024. To będzie miesiąc, bardzo dobry miesiąc dla Ciebie. Możesz się przygotować teraz naprawdę do akcji, do działania, do realizacji Twoich planów, Twoich życzeń, dlatego że i Słońce, i Mars, i Merkury później, ale także Wenus, czyli aż 4 planety będą w trygonie do tego, abyś ruszył z kopyta w tym nowym roku Słońca 2024. Merkury już od 3 będzie w biegu prostym, Jowisz w Twoim znaku także wyruszył do przodu i jest to sygnał na spełnienie, na realizację marzeń, życzeń, na naukę, na rozwój, na kierunek szczęście i zadowolenie. Wykorzystaj, byku, teraz tego Jowisza jeszcze do maja 2024. Szczęście ma nie ominąć nikogo. Otwórz się na naukę, otwórz się na rozwój, otwórz się na to, aby odnaleźć ten sens swojego życia i przede wszystkim otwórz się na zmiany, dlatego że to będzie Ci tylko sprzyjać do końca roku 2024. Merkury jeszcze znajduje się do połowy miesiąca w znaku Strzelca i w znaku Strzelca będziesz porządkować może tematy finansowe, finansów, pieniędzy, czy też relacje i współpracę wszelkiego rodzaju. Uwaga, ponieważ Merkury w znaku Strzelca czuje się tak sobie, nie szastałabym tutaj pieniędzmi, poczekałabym, aż Merkury przejdzie do znaku Koziorożca, wtedy sprzyja Ci, czyli od 14 w pozytywnym aspekcie, ale może będziesz zmieniał sposoby inwestycji, może będziesz zmieniał sposoby współpracy, kooperacji, może zmienisz na przykład formy zarabiania pieniędzy, czy też pojawi się jakiś dodatkowy job, czy też dodatkowa jakaś praca, gdzie będzie przypływ pieniędzy. Dużo rozmów widzę, dużo jeżdżenia, dużo zastanowienia. Przeczekaj, poczekaj, nawet bym zdecydowała się tutaj od 4. Dlaczego? Dlatego, że 4 stycznia do Słońca, który stoi w trygonie ze znaku Koziorożca i dodaje Ci siły, mocy, determinacji, pewności siebie do 20 stycznia, Mars, planeta energii, planeta działania, przechodzi także tutaj i w znaku Koziorożca pozostaje do 12 lutego 2024.
Prawie 6 tygodni, bardzo dobry czas, ponieważ Mars w Koziorożcu czuje się najlepiej, jest w wywyższeniu, oznacza to, że możesz zrealizować swoje cele, jeżeli naprawdę przemyślisz swoje akcje, jeżeli zastanowisz się, ale także zastanowisz się nad strategiami, z których będziesz teraz korzystał. I chodzi nie tylko o Twoje cele życiowe, ale dla niektórych byczków może to oznaczać nauka, rozwój, studia. Sami będziecie zakładali szkoły, sami będziecie przygotowywać warsztaty, czy też sami będziecie się uczyć, czy postanowicie się uczyć. Z Marsem jest więcej mocy, jest więcej siły, jest więcej zadowolenia. Tutaj wszystkie tematy, które ruszysz, także urzędów, wyższych jakichś urzędów czy sądów, będą załatwione w pozytywnym sensie. Niektórzy z Was mogą wyjeżdżać, niektórzy z Was mogą szukać pracy za granicą, czy też nawet niektóre byczki mogą pomyśleć razem z Plutonem od 21 na tematy przeprowadzki, załóżmy, do innych krajów. Będziesz czuł się lepiej, będziesz czuł się pewny, zdecydowany, będziesz wiedział, w którą stronę podążasz, czego chcesz, co jest Twoim celem w ogóle życiowym, w co wierzysz, czym się identyfikujesz i masz dodatkowo ogromnego powera. 9 uwaga, Merkury w znaku Strzelca ustawia się w kwadracie do Neptuna, ten aspekt już był kilka razy. Tutaj bym uważała na kwestie finansowe 9 stycznia, 10 znowu super czas i 11. 11 jest wyjątkowo bardzo dobry nów Księżyca w znaku Koziorożca, także w Trygonie, gdzie właśnie Słońce jest, rozpoczyna się już 10. W Trygonie do Urana w Twoim znaku nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany. Mars w sekstylu do Saturna, że podejmiesz bardzo ważną, długofalową decyzję, ale także Mars w trygonie do Jowisza. No lepiej być nie może, tak? Czyli idzie w kierunku ekspansji, w kierunku szczęścia, nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany, te byki, które się otworzą, które zainwestują w siebie, które zainwestują w swoją przyszłość, które postanowią się także uczyć, rozwijać, czy też te byki, które postanowią także wyjeżdżać, czy przeprowadzać się, czy jeżeli jest jakakolwiek taka decyzja, tutaj jest no po prostu wspaniały czas i myślę, że razem z tym nowiem Księżyca w znaku Koziorożca z tyloma trygonami pojawi się bardzo dużo szans, bardzo dużo możliwości, w które proszę natychmiast wskakiwać, bo chyba takiego nowiu, super nowiu nie będzie przez cały rok 2024.
Od 14 do 4 <clears throat> lutego Merkury już stoi na Twoją korzyść w trygonie, czyli masz i Słońce, i Marsa, i Merkurego, i później Wenus w trygonie. Jest siła, jest moc, jest zdecydowanie. I od tego czasu jest także poprawa sytuacji finansowej. Pieniądze przyjdą ze współpracy, z kooperacji, z nauki, z przekazu wiedzy, z przekazu informacji, z handlu, kto naucza, kto przekazuje, kto pisze, kto coś stworzy, tworzy, kto występuje, kto współpracuje i kooperuje za granicą. Ale także widzę, że będzie bardzo dużo ważnych rozmów, jeżeli chodzi o profesję, czy też o tematy właśnie cele życiowe. Czy jestem na swojej drodze powołania i tak, teraz z tymi trygonami do Jowisza, do Urana i Uran także w biegu prostym, jesteś już na swojej drodze powołania i wskakujesz także w tą drogę powołania. No lepiej być nie może. 19 znowu uwaga, jak wcześniej ten Merkury, teraz Wenus stoi w kwadracie do Neptuna ze znaku Strzelca i tutaj uważałabym przede wszystkim na pieniądze. Jeżeli usłyszysz jakieś wiadomości, jakieś informacje ze strony przyjaciół, grup, sprawdź to, czy rzeczywiście to jest prawdziwe, czy jest to autentyczne, czy też ktoś może albo chce tylko pożyczyć pieniądze, czy chce ktoś Cię wykorzystać, czy ktoś chce, nie wiem, coś tutaj nie będzie prawdą, czyli uwaga. 20 Słońce przechodzi do znaku Wodnika i nie stoi już tak pozytywnie jak w znaku Koziorożca, ale ze Słońcem w znaku Wodnika 20 i 21 Pluton przechodzi do znaku Wodnika na pierwsze 7 miesięcy. Fokus jest na drogę powołania. Ponieważ Pluton i Słońce 4 tygodnie w znaku Wodnika mówi o wyzwoleniu się, o uwolnieniu się od uzależnień wszelkiego rodzaju, u byków przez następne lata Pluton ustawia się w kwadracie. Najpierw dotyczy to naprawdę pierwszego stopniusieńka pierwszej dekady. To mówiłam już w horoskopie rocznym na rok 2024. Zapraszam do wysłuchania, link umieszczę u góry. Ale Słońce, ponieważ wchodzi razem z Plutonem do znaku Wodnika, jest ten temat pracy. Czy spełniam się w danej grupie? Czy spełniam się w danej pracy? Czy jestem na drodze powołania? Czy robię to, z czym się naprawdę identyfikuję? Czy to jest moje? Czy mogę tutaj się spełnić? Czy mogę podkreślić tą odpowiedzialność, inność? Czy właśnie jesteś w jakichś uzależnieniach? Czy też może trzeba otworzyć się na nowoczesność, na technikę, Używać tej nowoczesności i techniki w swojej pracy. W erze Wodnika, kto ma wiedzę, ten ma władzę, także trzeba będzie iść w kierunku tej nowoczesności i techniki, nie ociągaj się, ale otwórz się na to, dlatego że to przyniesie Ci tylko korzyści. I 23 Wenus przechodzi do Koziorożca tatą i tutaj pozostaje do 15 lutego 2024. Byki, lepszego miesiąca chyba w tym roku nie będzie. Jest czas na miłość, jest czas na zarabianie pieniędzy, jest pewność siebie, jest zdecydowanie, jest moc, jest siła, zdrowiejesz, realizujesz swoje plany, swoje wizje. Proszę, od czwartego wszystko, co chcesz wykonać <laughs> w roku 2024, możesz teraz to zrobić, bo jeszcze to nie wszystko. Tak potężne, tak dobre są te energie stycznia 2024. Dodatkowo czas na miłość, czas na zakochanie i otworzenie oczu. Ta miłość może się znaleźć albo w jakiejś szkole, albo na jakiejś wycieczce. To może być ktoś poznany za granicą, to może być ktoś, z kim się uczysz, to może być ktoś, z kim załatwiasz jakieś poważne sprawy w jakichś wyższych instytucjach, tak? Może gdzieś tam jesteś, ale także tutaj są poprawy sytuacji finansowych. I 25 pełnia w znaku Lwa. Ta pełnia jest niestety w kwadracie dla Ciebie. Merkury jest w koniunkcji do Marsa w znaku Koziorożca, to jest pozytywnie i Uran jest już w biegu prostym. Widzę, że będziesz podejmował jakąś bardzo ważną decyzję. Pełnia w znaku Lwa steruje fokus przede wszystkim na dom, na poczucie bezpieczeństwa. Może dotyczyć temat dziecka. Ktoś się wyprowadza, ktoś się przeprowadza. Ty wyjeżdżasz, <laughs> czy wy wyjeżdżacie, czy też pomysły zmiany domu, zmiany mieszkania, zakończenie pewnego etapu, zastanowienie się, czy rzeczywiście w tym domu spełniam się, czy jest to moje miejsce, czy czuję się dobrze. Może jest tutaj za drogo, może kosztuje to wszystko za dużo, może razem z tą pełnią będzie najczęściej związana przede wszystkim z tematami dziećmi, wyprowadzaniem od dzieci, czy też takim dystansem do dzieci, a może właśnie trzeba popatrzeć na to, jak się spełnić w domu także kreatywnie, czy też jak się urządzić w tym domu, aby było pięknie, aby było przyjaźnie, aby było bezpiecznie, aby każdy czuł się w domu zauważony i spełniony. Od 28 do 30, właściwie od 27 najlepszy czas, jaki tylko może być. Jeszcze lepszy od tego nowiu w znaku Koziorożca, dlatego że Wenus stoi w pozytywnym aspekcie do Saturna, Merkury w trygonie do Urana, Wenus w trygonie do Jowisza i Mars w trygonie do Urana.
Nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany, sploty wydarzeń, jednocześnie z tymi aspektami możecie przenosić góry. Możecie wszystko zdobyć. Są 4 trygony i niebo czy uniwersum tak jak gdyby opiekuje się Wami, pchając Was do tego szczęścia, do tego pozytywnego, do tego nowego, abyś się zrealizował, abyś zarobił pieniądze, abyś spełnił swoje marzenia, aby się uwolnił z ograniczeń wszelkiego rodzaju i nie ma tutaj sprawy, byku, której byś nie załatwił od 27 po tej pełni. Może właśnie ta pełnia, która mówi o zamknięciu tego, co nie było przyjemne, co nie było dobre, co nie było zabawą, co nie było przyjemnością i wejście w zupełnie nowe życie, gdzie będziesz się realizował, gdzie będziesz zabezpieczony, ale także Mars w trygonie do Urana, naprawdę nagłe decyzje, które teraz podejmiesz o zmianach, o ekspansji, o unowocześnieniach, o wyjazdach, o nauce, są najlepszymi decyzjami świata. Kochane byki, macie przebojowy miesiąc. To jest jedyny taki miesiąc, jaki tylko może być, nawet chyba lepszy, aniżeli Słońce przejdzie do znaku Twojego znaku. Tyle pięknych aspektów i tyle trygonów chyba nie będziesz miał w roku 2024. Spełnił swoje marzenia i życzę Ci dobrego startu w ten nowy rok 2024, który ma być Twoim rokiem. Powodzenia, realizuj swoje plany.